Dla modliszki to nic nadzwyczajnego pożreć swojego partnera.
Ratel miodożerny za to zupełnie nie ma szacunku dla innych zwierząt. Nic go nie obchodzi.
A gdy panda rodzi bliźnięta, to normalne, że porzuca jedno z nich, żeby zaopiekować się drugim.
Ale gdyby ludzie robili takie rzeczy, powiedzielibyśmy, że to złe, niesłuszne albo niesprawiedliwe.
Tak, ale dlaczego? Czemu ludziom tak bardzo zależy na sprawiedliwości?
Biblia ma fascynującą odpowiedź na to pytanie. Na pierwszej stronie czytamy, że ludzie zostali wyróżnieni wśród innych stworzeń jako obraz Boga.
Są reprezentantami Boga i mają panować nad światem według jego definicji dobra i zła.
Właśnie ta tożsamość jest podstawą biblijnego spojrzenia na sprawiedliwość. Wszyscy ludzie są równi przed Bogiem i mają prawo być traktowani uczciwie i z szacunkiem, bez względu na to, kim są.
Byłoby świetnie, gdyby wszyscy tak postępowali, ale wiadomo, jaki jest ten świat.
I Biblia odnosi się także do tego. Pokazuje, że ciągle na nowo definiujemy dobro i zło, żeby odnosić korzyści kosztem innych.
Taki instynkt samozachowawczy, a im ktoś jest słabszy, tym łatwiej go wykorzystać.
W historii biblijnej widzimy, jak dzieje się to w życiu pojedynczych ludzi, ale też w rodzinach i społecznościach. Powstają nawet całe cywilizacje oparte na niesprawiedliwości. Jednak to nie koniec historii. Wśród tego bałaganu Bóg wybrał człowieka o imieniu Abraham, aby stworzył rodzinę innego rodzaju. Abraham miał nauczyć swoją rodzinę, jak podążać drogą Pana w sprawiedliwości i prawości.
Biblijna sprawiedliwość nie jest dla mnie zbyt zrozumiała, ale kojarzy mi się z byciem dobrym człowiekiem.
Tylko co to właściwie znaczy być dobrym? Hebrajskie słowo tłumaczone w Biblii jako sprawiedliwość lub prawość to cedaka. Jest to standard etyczny dotyczący właściwych relacji między ludźmi. Chodzi o to, aby traktować innych jak obraz Boga.
Z należną im godnością.
Inne hebrajskie słowo oznaczające sprawiedliwość, ale też prawo lub sąd, to miszpat. Może ono dotyczyć sprawiedliwości związanej z karą.
Na przykład, jeśli coś ukradnę, muszę ponieść konsekwencje.
Właśnie, ale najczęściej miszpat w Biblii odnosi się do sprawiedliwości naprawczej. To pójście o krok dalej i odszukiwanie ludzi, którzy są bezbronni czy wykorzystywani i pomaganie im.
Można to nazwać dobroczynnością.
Ale miszpat to zdecydowanie więcej. To podejmowanie działań w celu obrony słabszych i zmienianie struktur społecznych tak, by przeciwdziałać niesprawiedliwości.
Czyli sprawiedliwość i prawość oznaczają radykalny, bezinteresowny styl życia.
Tak, i tę ideę można znaleźć w całej Biblii. Na przykład w przypowieściach Salomona. Co znaczy zaprowadzać sprawiedliwość?
Otwórz swoje usta w obronie tych, którzy nie mają głosu.
A co te słowa oznaczają dla proroków, na przykład dla Jeremiasza?
Ratujcie gnębionych, nie tolerujcie ucisku ani przemocy wobec cudzoziemców, sierot i wdów.
Zajrzyj też do Księgi Psalmów.
Pan wymierza sprawiedliwość skrzywdzonym, daje chleb wygłodzonym, wyzwala uwięzionych, ale utrudnia drogę niegodziwym. Wow, utrudnia drogę niegodziwym?
Tak, po hebrajsku niegodziwy to rasza.
Co oznacza winny lub w błędzie. Odnosi się to do kogoś, kto źle traktuje innych, lekceważąc ich godność jako obrazu Boga.
Czyli dla Boga sprawiedliwość jest naprawdę ważna.
Tak, i potomkowie Abrahama, Izraelici, mieli o nią zabiegać. Sami skończyli jako cudzoziemscy niewolnicy, niesprawiedliwie uciskani przez Egipt. Ale Bóg osądził zło Egipcjan, uznając, że są rasza, winni niesprawiedliwości, i wybawił lud Izraela. Tragiczna ironia historii Starego Testamentu polega na tym, że wybawiony naród zaczął popełniać tę samą niegodziwość względem innych. I Bóg posłał swoich proroków, żeby ogłosili, że Izrael jest winny.
Ale nie tylko Izrael. Niesprawiedliwość jest wszędzie.
Tak, niektórzy z premedytacją czynią niesprawiedliwość. Inni czerpią korzyści lub przywileje z niesprawiedliwych struktur społecznych, które uważają za normę. I niestety historia pokazuje, że gdy osoby prześladowane przejmują władzę, często same stają się prześladowcami.
Więc wszyscy bierzemy udział w niesprawiedliwości. Czynnie, biernie, nawet nieumyślnie. Wszyscy jesteśmy winni.
Zaskakujące przesłanie historii biblijnej jest takie. Bóg w odpowiedzi na całą ludzką niesprawiedliwość ofiarowuje nam dar, życie Jezusa. Jezus czynił to, co sprawiedliwe i prawe, ale umarł w miejsce winnych. Jednak Bóg potwierdził, że Jezus jest sprawiedliwy, gdy ten powstał z martwych. Więc teraz Jezus oferuje swoje życie winnym, żeby i oni mogli zostać uznani za sprawiedliwych przed Bogiem. Nie dzięki temu, co sami zrobili, ale dzięki temu, co zrobił dla nich Jezus.
Pierwsi naśladowcy Jezusa doświadczyli tej sprawiedliwości od Boga nie tylko jako nowego statusu, ale jako mocy, która ich przemieniła i skłoniła do zaskakujących działań.
Tak, jeśli Bóg uznaje za sprawiedliwego kogoś, kto na to nie zasłużył, to jedyną rozsądną odpowiedzią na to jest szukanie sprawiedliwości dla innych.
Ten radykalny styl życia nie zawsze jest łatwy czy wygodny. Trzeba odważnie uznawać problemy innych za swoje.
Właśnie to Jezus miał na myśli, kiedy mówił, żeby kochać bliźniego jak samego siebie. To zobowiązanie na całe życie. Jak powiedział prorok Micheasz, oznajmiono ci, człowieku, co jest dobre i czego Pan oczekuje od ciebie. Tego, byś czynił sprawiedliwość, kochał miłosierdzie i pokornie chodził z twoim Bogiem.